Dzień dobry, ja mam na imię Aleksandra, to jest kanał Helix Tarot i czytanie dla wszystkich osób spod znaku ryb na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie ogólne, bierzcie z niego to, co jest dla Was, resztę zostawcie. Jeżeli potrzebujecie rozmowy indywidualnej, to zapraszam, proszę do mnie napisać helixatar małpa gmail kropka com, mail jest w opisie, tam są też inne linki, które Wam polecam. Eee, oczywiście to jest czytanie dla Was, jeżeli macie w rybach Słońce, ale też ascendent, planety osobiste, czyli Marsa, Merkurego, Wenus i Księżyc. Eee, bardzo zachęcam, żeby oglądać nie tylko czytanie do swojego znaku słonecznego, bo dzięki temu możemy sobie zrobić taką indywidualną składankę energii na ten miesiąc. No i oczywiście przypominam, że wszyscy mamy wolną wolę, to czytanie nie jest wyrocznią, ma wspierać, ma yy, może Was natchnąć do czegoś, zwrócić na coś uwagę. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Yy, I właśnie w tym zakresie czerpcie z niego. Zaczynamy. Drogie ryby, co dla Was na listopad? W tym miesiącu robimy odstępstwo od sześciokartowego rozkładu, bo dawno nie było krzyża celtyckiego. W zeszłym miesiącu tak pomyślałam, że może właśnie zrobię krzyż celtycki. I tak właśnie jest. <laughs> Ryby. W tym miesiącu co wy tu macie? Macie dziewięć mieczy jako energię teraźniejszości, której wychodzi naprzeciw siedem kielichów. W podstawie czytania jest trzy miecze. Jakoś boleśnie tutaj się na razie zrobiło. Co za wami? Umiarkowanie. Co macie w głowie? Dwie buławy. Mhm. Mam poczucie, że możecie mieć czegoś dość. Co w przyszłości najbliższej? Trzy pentakle. Jak wy się pokazujecie? Jako gwiazda. Wpływ zewnętrzny? Dziewięć kielichów. Nadzieje i obawy. Osiem mieczy. Co z tego wyniknie? Uff! As pentakli, dobrze. Tu widać możliwość odnowy, e, której myślę potrzebujecie, bo e, ta pierwsza połowa tutaj, na spodzie macie sprawiedliwość, ona się pokazywała podczas stosowania, więc ja myślę, że tu jest jakiś temat takiego uwolnienia się trochę. Eee, zrównoważenia, w ogóle puszczenia, puszczenia jakichś ciężkich rzeczy, e, albo może odstrzelenia ich nawet, mam wrażenie, nie? Takiego odcięcia się od nich. E, Bo te energie tu, tu, w tych czterech kartach, one są, kurczę, tak niekonstruktywne. Są tak yy, zakalapućkane jakieś takie, zapętlone. Zobaczcie, dziewięć mieczy. To bywa karta bardzo intensywnego myślenia, które, mm, tak jak tutaj mamy pokazane, scala jakby z różnych źródeł w jedno, jakiś, jakiś sens, jakaś mądrość z tego wynika. I, i bardzo lubię tą talię między innymi za to, że ona jako jedna z nielicznych pokazuje dziewięć mieczy jako potencjalnie pozytywny proces, tak? Natomiast jakiemu wychodzi naprzeciw siedem kielichów, to ja mam wrażenie kompletnej rozsypki. Bo siedem kielichów jest kartą ucieczkową. Jest kartą, wiecie, pływania w marzeniach, bujania w obłokach, odklejenia, nie? Myślenie o niebieskich migdałach. To jest takie myślenie, wiecie, w wielu kierunkach naraz, które jakby nie niesie ze sobą żadnego konkretu. Ja myślę, że podstawą tego no, jest jakaś trudna sytuacja. Trzy miecze to jest zobaczenie jakiejś trudnej prawdy, coś, bo, coś bolesnego. I zdajecie sobie sprawę z tego, że trzeba coś z tym zrobić, ale chyba nie wiecie co. Nie do końca widzicie co. Yy, ale macie nadzieję, że zobaczycie, nie? Tu, tu już trochę wybiegam w przyszłość. Yy, ale mówię, teraz może być tak, kurczę, nieprzyjemnie po prostu, nie? I możecie mieć tendencje właśnie eskapistyczne takie, że, że wolę, już wolę o tym nie myśleć, wolę się pogrążyć w jakichś, w jakichś marzeniach, a może to, a może tamto, ale bez takiego konkretyzowania tego, bez jakiegoś intelektualnego opracowania pozwalającego na to, żeby rzeczywiście po którejś z tych marzeń sięgnąć, żeby coś się spełniło wam. To jest takie mielenie w kółko trochę, mam wrażenie tutaj, nie? Bo myślę, że tu przyszła jakaś nowa informacja, nowa prawda. Trójka kielichów, trójka mieczy to jest no, czasami wiadomość łamiąca serce, a czasami po prostu unaocznienie, zrozumienie, uświadomienie sobie czegoś, nie? Czegoś, czegoś, co jest trudne. Czegoś, co wcześniej nie chciało być widziane, albo nie chcieliście tego widzieć, tak?
To jest karta rozpoznania. I ono bywa takie, wiecie, jak, jak, jak obuchem w głowę. Yy... I to może nas w dłuższej perspektywie otrzeźwić i myślę, że tak jest w waszym przypadku, ale na początku ogłusza. Więc trochę mam tutaj wrażenie takiego ogłuszenia chwilowego. Za wami jest umiarkowanie, to znaczy, że możliwe, że wobec jakiejś sytuacji byliście bardzo, byłyście ryby bardzo cierpliwe. Bardzo długo czekałyście, aż coś się wyjaśni, aż coś się wydobędzie, yy, aż coś z czegoś wyniknie. Umiarkowanie jest taką kartą związaną z czasem właśnie, że albo to się musi przegryźć, sprawy muszą jakby nabrać ciężaru. I rzeczywiście tak czasami jest, ale ja mam wrażenie, że tutaj spotkało was rozczarowanie. Że trochę już właśnie skończyła wam się ta cierpliwość, że już kurczę, ja już chcę, żeby coś z tego było, ja już chcę, żeby to zaczęło rosnąć. Tutaj trójka pentakli, nie? Ja chcę konkretu, ja chcę efektu. Cierpliwość już była i się wyczerpała. <clears throat> I teraz mamy, kogo mamy w głowie? No takiego szybkostrzelnego, nie? Dwójka buław, wy jesteście gotowi do działania. Wy chcecie zdobywać świat, wy chcecie sobie coś zawojować. E, macie w sobie potencję i wiecie o tym już, nie? I być może, być może, mam tutaj taką intuicję, że zastanawiacie się, czy, czy nie robić czegoś samemu, samej. Czyli do tej pory robiliście z kimś, a teraz myślicie, czy nie robić tego samemu, albo czy nie robić tego z kim innym. I ja tu mam wrażenie, że to jest taka energia, taka łobuzerska trochę, nie? Takie coś, taka jakaś przekora się tutaj rodzi. Takie, takie powiedzenie komuś. Nie chcesz, nie chcesz ze mną? Nie chcesz po mojemu? No to nie. To ja sobie znajdę kogoś innego. Trochę coś takiego tutaj jest. A w każdym razie to rozważacie. Bo w dwójce buław zawsze jest ta możliwość wybrania innej drogi do celu. Ale na pewno nie chcecie już czekać na coś albo na kogoś i się zastanawiać w tej i we w te, kiedy to nastąpi, czy to nastąpi, jak to nastąpi. Już chcecie sięgnąć po któryś z tych kielichów, naprawdę, a nie zadowalać się tylko perspektywą, że, że jest taka teoretyczna możliwość. Więc tu jest dużo takiego, a, że kurczę, co mi tutaj, co mi tu zawadza, nie? Już nie chcę tego. Już nie chcę czekać. Nie chcę czekać, czekać wciąż. Bo czekanie budzi wstręt. Jest taka piosenka.
Daj mi, przepraszam, kup mi bilet, kochanie, do przystanku happy end. Nie? Może chcecie jakiegoś happy endu, a może chcecie szczęśliwego początku. Bo on się tutaj jawi jako możliwy. Trzy pentakle w przyszłości, czyli zobaczcie, bierzecie się do roboty. To jest bardzo pozytywny sygnał, że czeka Was owocna praca. Trójka pentakli to jest właśnie karta efektywności. To jest karta, która mówi, że wkładam w coś pracę, wysiłek, moje umiejętności i to mi rośnie, nie? I to nawet może przekracza moje oczekiwania. Mówiłam tutaj o robieniu z kimś lub bez kogoś. Trójka pentakli może oznaczać, że znajdujecie sobie kogoś, kto jest chętny do tej współpracy, a nie ciągle się zastanawia, czy, tak? Eee, czy, czy, czy chce z wami. Czyli wychodzicie z takiej twórczej e, trójki mieczy, która jest bolesna, do trójki pentakli, która jest produktywna. E, gdzieś tutaj jest wyrwanie się z czegoś, nie? Mam wrażenie, że to jest taki dobry prognostyk. Um, Kolejny dobry prognostyk to jest to, że widzicie siebie jako gwiazdę, czy też przedstawiacie, przedstawiacie siebie jako gwiazdę, więc tu jest nadzieja na lepszą przyszłość. Tu jest poczucie, że gdzieś tam czuję w sobie, że, mm, że umiem odczytywać wolę wszechświata, że on mnie gdzieś prowadzi, że to wszystko ma jakiś sens. Tu jest takie, może jeszcze niepewność, ale przeczucie. To też może być znak, że trochę bardziej kierujecie uwagę na siebie, na to, co wy możecie zrobić, co wy możecie dać światu. Bez oglądania się na czyjeś oczekiwania, na czyjąś zgodę lub niezgodę. W ogóle tutaj mam wrażenie, że to jest trochę wyrywanie się z jakiejś zależności, nie? Takiej decyzyjnej. Że teraz to wy będziecie decydować. Że teraz właściwie nie... Co z tego, że ktoś ma jakieś oczekiwania, jak ja jestem, jaka jestem. Ja taka jestem po prostu. I jest taka część świata, taka energia w świecie, która mnie akceptuje taka, jak, jaka jest, taką, jaką jestem, bo mnie taką chciała i taką mnie stworzyła. I to jest takie podłączenie się właśnie do tej części świata, do tej części ludzi, do tej części energii, która chce mnie zasilać, która jest stale przy mnie. Więc to jest bardzo fajne. A dziewięć kielichów jako siła zewnętrzna, no wiecie, to jest karta no, bardzo szczęśliwa, tak? Takiego samozadowolenia, spełnienia, bycia we właściwym czasie i we właściwym miejscu. Ale co to oznacza dla człowieka takiego jak wy, który teraz wydaje się, że chce zmiany? To oznacza, że yy, Jakby z tej strony nie nadejdzie ruch. Może warto tak na to spojrzeć, nie? Jeżeli jesteście w jakimś układzie, w którym jest wam nie najlepiej, nie? W którym jakoś cierpicie, w którym ciągle na coś czekacie, ciągle się coś nie wydarza i możecie mieć tego teraz dosyć, tak? Jeżeli w tym układzie ta druga osoba właściwie tkwiąc dalej w tym, co jest, nie ma nic do stracenia, bo jest jej dobrze, to nawet nierozsądne jest oczekiwać, że to z jej strony wyjdzie jakaś zmiana. Takie tu mam wrażenie, że tutaj po drugiej stronie jest człowiek, czy też jakaś energia zadowolona ze stanu rzeczy. I to do was należy tutaj wykonanie ruchu, a nie do tej osoby. Znaczy, możecie się dalej spodziewać, ale raczej nic z tego nie wyjdzie, nie? Bo tutaj jest zaspokojenie. Nadzieje i obawy? No osiem mieczy. Trochę na wyrost obawa moim zdaniem, bo tu już widać, że wam się uda wydobyć z tej klatki. Osiem mieczy jako obawa to jest obawa przed nieznanym i niepoznanym i niewidzianym, nie? Przed jakimś takim widmowym zagrożeniem. Często tu widzimy osobę otoczoną mieczami, tak? Której coś grozi, ale ona nie wie, co jej grozi, bo ma zawiązane oczy, jest spętana, aczkolwiek może się w każdej chwili uwolnić. Więc tutaj to by była obawa, że ja się nie zdołam uwolnić. Ale widać, że wy już się wyzwalacie. Że wy już w sobie macie takiego bojowego ducha i że naprawdę uda wam się uwolnić, jeśli tylko będziecie chciały ryby. Nie? A jako nadzieja, no to to jest stawienie, stawienie czoła temu, co po prostu do nas przychodzi, tak? Kiedy to widzimy, to w ogóle możemy cokolwiek z tym zrobić. A jeżeli okazuje się widmowe, to może nawet lepiej, tak? Jak jest niekonkretne, to tak naprawdę nic nam nie może zrobić. Więc tak czy siak warto na te oczy przejrzeć. Mi się wydaje, że to już się na jakimś poziomie zadziało. Jedyne, czego potrzebujecie, to jest to utrzymać i naprawdę się po prostu z tym zmierzyć. Wyjść temu naprzeciw, zacząć coś z tym, coś z tym robić i wtedy się może objawić taka bardzo niekonkretna struktura tego, nie? Taka, taka niezagrażająca, taka kompletnie, e, można powiedzieć, efemeryczna. E, I, i jak się z tym będziecie czuć? No ja myślę, że to daje, e, daje wam możliwość właśnie takiego osadzenia się. Zobaczcie, to jest bardzo ziemska karta. As Pentakli. Ona musi nieść uziemienie, nie? To jest konkret. Zauważcie, że jest to jedyny konkret. Oprócz tych trzech pentakli, czyli też przyszłości, nie? Czyli w przyszłości pojawia się konkret, pojawia się nowe poczucie właśnie mm, związania z ziemią, takiego Stania mocno na nogach i, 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 i takiego myślenia, że dobra, to, to ja wiem, co mam, wiem, co tutaj mam, wiem, co chcę rozwinąć, z czym chcę pracować. I dostaję na to szansę. Jak najbardziej. To jest bardzo obiecująca karta, która działa pod warunkiem, że z nią pracujemy, że wkładamy tam czas, wysiłek, inwestujemy w to. Na różne sposoby, tak? Są różne inwestycje. Są finansowe, ale są też emocjonalne, są intelektualne i tak dalej, i tak dalej. Na różnych obszarach to może działać, ale to jest szansa i to duża. I to właśnie taka niosąca jakiś konkret, na którym zdaje się mocno Wam zaczęło zależeć, bo braku konkretu macie już dosyć, nie? Tego takiego, takiej rozlazłości jakiejś, która się tutaj na początku pokazała, takiej mgławicowości w ogóle, nie? Że a może tak, a może nie, a może dziś, a może jutro, a może nigdy. No to tutaj już mamy jakiś, jakiś mocny punkt oparcia na koniec tego wszystkiego. Także bardzo też ostatecznie to wygląda sensownie. I myślę, że to jest dobry miesiąc do wychodzenia na prostą z jakichś zawiłych sytuacji, takich, takich właśnie mgławicowych, zadymionych, nie? Niejasnych. I tego Wam bardzo życzę oraz wszelkich innych sukcesów, powodzenia w tym, co robicie. Niech Wam dopisuje zdrowie. Życzę Wam dobrych ludzi dookoła, sprzyjających okoliczności i nawet lepszych rozwiązań niż te, na które wpadniecie. Bardzo pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.